Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach kolejny odcinek z czytania łamany na oglądania Danganronpy If, oczywiście na kanale zeoxdragon, do którego link będziecie mieli w opisie. No i cóż, zostało nam jeszcze połowa, niecała już tej historii, więc zobaczymy, co się będzie tutaj działo przez ostatnią właściwie, no, godzinę i 5 minut. Na moje rozbicie to pewnie będą jeszcze z 3-4 odcinki mimo wszystko. Chociaż nie no, bardziej 3 chyba myślę, chyba że będzie jakiś moment, który będę chciał bardzo mocno przeanalizować. A potem oczywiście będziemy zaczynali tryby poboczne do Danganronpy V3. O, zobaczcie, nie taki był plan, <laughs> żeby odpalić pasek zakładek. Lećmy. Jak ninja trzymający się sufitu. Prawdopodobnie, jeżeli ktoś spojrzałby pod łóżko szybko, nawet nie zauważyłby, że ktoś tam jest. <laughs> No to jest masakra, że ona się tak schowała. <laughs> Ten Nagito, no Makoto. Chociaż osoba nie miała pojęcia, jak inna osoba mogła się ukryć pod łóżkiem na tak długo, mogła zrozumieć, że ta osoba jest dużo silniejsza niż normalna osoba, niż normalna postać. Za dużo osoby w paru zdaniach. Nie było nawet wątpliwości, że osoba ukrywająca się pod łóżkiem to była Mukuro Ikusaba. Ale ty udałaś, że jej nie zauważyłaś. Dlaczego? Głos Mukuro... Udałaś, że mnie nie zauważyłaś. Dlaczego? Głos Mukuro był zimny jak lód, ale Kyoko nawet nie drgnęła, kiedy odpowiedziała. To może tak ciekawa wymiana pomiędzy Kyoko a Mukuro. Wiesz, chciałam usłyszeć twoją stronę historii. Wiedziałam, że ukrywasz się pod tym łóżkiem. W porównaniu z innymi, ramka była troszkę bardziej wygięta. Chihiro próbowała porównać łóżka, żeby zobaczyć, czy to prawda, ale nie widziała żadnej różnicy. Tylko niesamowite umiejętności obserwacyjne Kyoko mogły zauważyć coś takiego. Mukuro chyba doszła do podobnego wniosku i wyszła spod łóżka bez robienia hałasu. Jej twarz była zimna i taka stoicka, taka spokojna. W porównaniu z bombą w środku Monokumy, Chihiro myślał, że ona była jeszcze bardziej przerażająca. Myślała. Chyba tutaj Chihiro dalej jest jako kobieta traktowany. Chyba, że to obgadywaliśmy w poprzednim odcinku zresztą. Ale Mukuro zignorowała Chihiro i spojrzała prosto na Kyoko. Ona pochyliła się przy ścianie i pozwoliła, żeby jej ramiona były po jej bokach, zadając kolejne pytanie. Dlaczego chcesz usłyszeć to, co mam do powiedzenia? Kyoko pomyślała o tym prostym pytaniu przez chwilę, jakby szukała Jakby sama szukała odpowiedzi. Jeśli mam odpowiedzieć, to przez to, że chcę pozostać neutralna. Kyoko po cichu spojrzała, zwiesiła wzrok w podłogę. Aktualnie brakuje mi większości moich wspomnień. Nie wiem, kim jestem, albo jaki mam talent. Z jakim talentem zostałem zaakceptowany do tej szkoły. Okej, trochę nie, tym nie dzieliła się chyba z innymi osobami, bo Chihiro wygląda zaskoczoną bardzo. Usłyszała, jak Chihiro głęboko wpuszcza powietrze, ale Kyoko miała to gdzieś i dalej kontynuowała. Nie przejęła się tym bardziej. Ale nawet jeśli wierzę, że powinnam posłuchać tego, co masz do powiedzenia. Bez znaczenia, czy jesteś dobra, czy zła. Muszę usłyszeć wszystkie fakty, żeby znać prawdę. I wtedy sama dojdę do wniosku i po tym, co zobaczę i usłyszę. Myślę, że to jest taka metodologia, którą poruszam się od zawsze. Rozumiem. Całkowicie zapomniałem, że taka jesteś, Kyoko. Ale zanim posłucham tego, co masz do powiedzenia, chciałbym ci najpierw zadać jedno pytanie. To znaczy, odpowiedź Mukuro była całkowicie bez emocji. Kyoko zaprezentowała jej pytanie, jakby sama sobie też je zadawała. Jaki jest mój talent? Odpowiedź na pytanie była prosta. Kyoko, jesteś ultimate detektywem. Odpowiedź zwróciła uwagę obu dziewczyn. Dziękuję. Teraz rozumiem trochę lepiej sytuację. Kyoko powoli podniosła głowę i zaprezentowała teorię. Jeżeli utrata mojej pamięci nie była tylko przypadkiem, to ty, nie, twoja grupa ma zdolność, żeby usuwać wspomnienia ludzi. Bardzo dobrze wnioskuję, Kyoko, tak swoją drogą. Ale to chyba nikogo nie dziwi. Mając to na myśli, jeżeli weźmiemy pod uwagę całą sytuację, która się rozegrała w sali gimnastycznej wcześniej, dochodzę tylko do jednego wniosku, do jednej możliwości. Możliwości? Tak. To, co powiedziałeś do Byakui, kiedy on pomyślał, że bierzemy Toko jako zakładniczkę. Powiedziałeś, że spotkaliście się 2 lata temu. To możliwe, że to jest prawda. Fakt, że Makoto użył imienia Mukuro. Rzeczy, które Mukuro potwierdzała i zaprzeczała. Słowa, które wypowiedziała Genocide Jack. Te główne motywy, które Kyoko zauważyła, używając swojej specjalnej umiejętności obserwacyjnej, formowały się w jej głowie do jednej odpowiedzi. Jednej konkretnej odpowiedzi, po prostu.
To możliwe, że wspomnienia Byakuyi oraz Toko również zostały usunięte, ale nie sądzę, żeby ich okoliczności były takie same jak w moim przypadku. Ale jeżeli nasze wspomnienia mogą być kontrolowane tak łatwo, nasuwa się pytanie, czy dzień, w którym pojawił się Monokuma, był naprawdę tym samym dniem, w którym weszliśmy do Akademii? Tak jak powiedziałaś, to jest możliwe, że znamy Toko Fukawę przez ostatnie 2 lata ją znaliśmy. Co miałaś na myśli? Nie, to Chihiro zapytała. Co masz na myśli? Chihiro zapłakała, wciąż próbując podłączyć laptop do części Monokumy. Kyoko kontynuowała, mówiąc zarówno do Chihiro i Mukuro. Myśleliśmy, że zostaliśmy obezwładnieni gazem usypiającym w momencie, kiedy pojawiliśmy się w szkole. Ale to jest możliwe, że byliśmy po prostu, że po prostu zostało to zrobione tak, żebyśmy myśleli, że tak się właśnie stało. Na przykład mogliśmy już spędzić 2 lata w Hope's Peak Academy i nasze wspomnienia tego czasu mogły zostać całkowicie usunięte. To jest nawet możliwe, że nie jesteśmy wcale ultimate'ami. Po prostu losowymi ludźmi, którzy mają 16 lat fałszywych wspomnień. To byłoby grube. I w sumie patrząc na to, jak się rozwija RCV3, chociaż to, co powiedziała Kyoko, spostrzeżenia Kyoko wydawało się być śmieszne, jej twarz była całkowicie poważna. Ona spojrzała jeszcze raz na Mukuro. Co oznacza, że biorę pod uwagę możliwość, że twoja szalona historia może być prawdą. To, co powiedziała Kyoko, sprawiło, że pokój wypełnił się ciszą. Ale nie pozwoliła, żeby ta cisza ją przytłoczyła. Kyoko przecięła ją własnymi słowami. Ucięła ją własnymi słowami. Bez dowodu mogę tylko stawiać hipotezy. Dlatego chcę usłyszeć, co masz do powiedzenia, Mukuro. Nie mam w zwyczaju ślepo wierzyć w to, co powiesz, albo co ten samozwańczy haker, który przejął Monokumę, powiedział. Zapauzowała na chwilę i opuściła raz jeszcze oczy. One były przepełnione ogromną determinacją. Nawet jeśli chcę dojść do wniosku tak bardzo uczciwego i obiektywnego, jak tylko można.
Ale zrobię to tylko, jeżeli mi zaufasz i powiesz mi prawdę. Conviction. Co to jest conviction? Niestety, ale to jest słowo, którego nie do końca znam, więc sprawdzamy. Conviction. Przekonanie. Po prostu przekonanie. Dobra. Przekonanie Kyoko było jasne. Dało się usłyszeć, że jest prawdziwe po samym jej głosie. Oczy Mukuro zwężyły się delikatnie, a ten taka zasłona emocji przemknęła przed jej twarzą, kiedy spojrzała w stronę Kyoko. A kiedy otworzyła usta, wyraz jej twarzy i głos były całkowicie pozbawione emocji. Zgadza się. Całkowicie zapomniałam, że taka jesteś. Mukuro powtórzyła siebie, powtórzyła to samo delikatnie, a następnie spojrzała na Kyoko i zadeklarowała. Właśnie dlatego pewnie Junko usunęła więcej twoich wspomnień w porównaniu z resztą. Okej. Znaczy to w sumie ma sens, absolutnie, biorąc pod uwagę, jak dużą rolę Kyoko odegrała w tej historii. Bardzo dobrze, powiem ci wszystko. Potem Mukuro odłożyła Makoto z powrotem na łóżko i zaczęła mechanicznie opowiadać całą historię. Historię dziewczyny, która chciała wypełnić świat rozpaczą. Dziewczyny, która czuła prawdziwe szczęście, kiedy sama przepełniała się rozpaczą. Plan rozpaczy, który zaczął się 2 lata temu, a może nawet trochę wcześniej. Jak świat był teraz prowadzony przez samą rozpacz. Mukuro dała krótkie podsumowanie wszystkiego, co wiedziała o tym planie. Wow, ale to musi dla nich szok, szczególnie dla Chihiro. Kyoko jeszcze może być w stanie psychicznie przygotować się na taką informację, ale Chihiro... Uch. Dlatego to brzmiało nawet bardziej oburzająco, niż Kyoko się spodziewała. I przez jej historię Kyoko mogła dowiedzieć się prawdy o samej sobie. Kim ona jest i dlaczego ona przyszła do tej akademii. Przeznaczenie prawdziwego dyrektora, ojca Kyoko. Kiedy słuchała historii Mukuro, Kyoko pozostawała cicho przez cały czas. Jej twarz zrobiła się pusta, kiedy dowiedziała się o śmierci swojego ojca. Prawdopodobnie jej utrata pamięci i absurdalność tej sytuacji pomogła trochę zmiękczyć cały impact tego, co się stało.
Ale nie było gwarancji, że Kyoko uwierzy w jej historię. Po tym, jak Mukuro skończyła mówić, Kyoko dalej pozostawała cicho. Z jej niezachwianą sytuacją mentalną, psychiczną, ona mogła wysłuchać historii Mukuro bez przerwania jej albo bez traktowania tego jako nonsens. Mukuro kontynuowała. Nie musisz mi wierzyć. W końcu wszystkie zdjęcia... Jakiekolwiek zdjęcie może dowieść mojej historii. W końcu wszystkie zdjęcia, które mogą dowieść tej historii, są z Junko. Ja mogę tylko mówić. Potem jak to powiedziała, Mukuro po cichu podeszła do wejścia do gabinetu pielęgniarki. Kiedy pojawiła się przy drzwiach, ona przemówiła i raz jeszcze, nie odwracając się do dziewczyn. Ale nawet jeżeli mi nie wierzysz, wciąż posłuchałeś wszystkiego, co miałem do powiedzenia, więc Kyoko, Chihiro, dziękuję wam. Po przeproszeniu, w tak dziwnym tonem głosu, ona obróciła się do łóżka, gdzie leżał Makoto, który dalej słabo oddychał. Przypilnujcie Makoto. Kiedy się obudzi, upewnijcie się, że dacie mu jakiegoś drinka sportowego, w sensie jakiegoś takiego witaminowego, z jadalni albo z pokoju z zapasami. Znaczy, proszę. Oczywiście, ale... Co teraz zrobisz? Zapytała Kyoko. Mukuro rozluźniła się. Rozpacz. Ja muszę sprawić, żeby Junko poczuła rozpacz. Uuu, aż ciarki trochę przeszły. Mukuro dalej szeptała to do siebie, kiedy otworzyła drzwi. Nic więcej nie mogę zrobić. Nie, jest coś, co możesz zrobić. Mukuro zatrzymała się, kiedy Kyoko przemawiała łagodnie. Nieważne, czy Monokuma naprawdę jest Junko Enoshimą, czy Beshiakim Madarajem, jeżeli się nim zajmiesz, on nie będzie mógł położyć palca Makoto, nie będzie mógł go nawet kiwnąć palcem. Nie do końca ci ufam, ale jeżeli naprawdę troszczysz się o życie Makoto, to z chęcią ci pomogę. Będę z tobą pracowała. Uuu, kolabo. W przeciwieństwie do Beshikiego, który prawdopodobnie już go opuścił. Racja? Przepraszam. Nie działam zbyt dobrze z innymi. Mukuro spojrzała w bok, a następnie schyliła głowę, gdy opuszczała gabinet pielęgniarki. Ale dam się wszystko. Drzwi zamknęły się, a Mukuro zniknęła. Przepraszam, że zamieszałam się w coś tak niebezpiecznego, Chihiro.
Kiedy dalej organizowała, układała informacje, które Mukuro jej dała, Kyoko obróciła się do Chihiro, która wciąż pracowała nad Monokumą. Drżąc ze strachu, Chihiro powoli spojrzała na Kyoko. Kyoko, co tego, co powiedziała właśnie Mukuro? Twarz Chihiro zrobiła się blada, jakby ciężko jej było wypowiedzieć jakiekolwiek słowa, a Kyoko próbowała ją uspokoić. Nie możemy ustalić, czy to, co powiedziała, jest prawdą, czy nie. Nie musisz się bać. Ale Chihiro potrząsła głową i dalej patrzyła na laptopa. Ja myślę, że ona powiedziała prawdę. Na czym to bazujesz? Cóż, to wygląda, jakby Monokuma naprawdę był kontrolowany z zewnątrz. Część systemu Monokumy została połączona z laptopem. A, okej, to jest chyba narrator. Została połączona z laptopem Chihiro i ona analizowała dane w panelu kontrolnym. W ogóle była literówka mała, bo zamiast słowa system było stystem. Oczywiście mi to nie przeszkadza, tak tylko zwracam uwagę. Może później nawet napiszę w komentarzu, jakby, ale wątpię, żeby twórca robił nową wersję tylko dlatego, że tam jakieś pojedyncze literówki są. I to właśnie wtedy Ultimate Programistka zauważyła coś nietypowego. Program kontrolny. Myślałem, że minie cały rok, zanim system będzie w pełni działał. Chihiro zaczęła drżeć tak bardzo, że nie mogła dalej mówić. Wow. Nie możemy tego potwierdzić, powiedziała Kyoko, proponując inną możliwość, żeby nie skakać tak błaho do kolejnych wniosków. To jest możliwe, że podobny program został stworzony w sekrecie. Okej. Ale Chihiro adamantly. Muszę zobaczyć, co oznacza słowo adamantly. Nie znam go za bardzo. Stanowczo. Adamantly to stanowczo. Wstrząsnęła głową i powiedziała: nie, to nie to. Po prostu to wygląda dla mnie znajomo. Kyoko zerknęła nad drżące ramię Chihiro, żeby popatrzeć na ekran i wtedy zauważyła. Ten program. Chihiro, czy ty go stworzyłaś? Jako Ultimate Programistka wszystko, co mogła zrobić Ultimate Programistka, to delikatnie potrząsnąć głową. Pierwsze piętro, znaczy parter, główny korytarz. Mukuro dalej szła naprzód i miała na tyle szczęście, żeby nie spotkać Sakury albo Mondo.
Z racji, że nikt jej nie przeszkodził, ona dotarła do korytarza, tak dużego jak sala gimnastyczna, i stanęła przed zamkniętym wejściem. Nagle Monokuma pojawił się z cieni, żeby zablokować jej ścieżkę. Na korytarzu, który przypominał schron przed bombą nuklearną, gdzie wszędzie było dużo, gdzie było po prostu pełno różnego uzbrojenia, jak te wieżyczki, które wiszą, Monokuma wydało się bardzo niepasować do tej scenerii. Jego śmiech przeszedł echem po całym pomieszczeniu, kiedy on drgał ze strony na stronę. Pu, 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 pu. Co robiłaś w gabinecie pielęgniarki? Czy wyeliminowałaś swoją rywalkę, jeżeli chodzi o względy Makoto? A może zamiast tego byłaś swatką, tak czy siak? Nie sądzisz, że to jest dosyć słodkie, żeby kłaść Makoto i Kyoko w takiej sytuacji razem? Zostawiać? Ciekawe, czy to zaboli Mukuro, jestem ciekaw bardzo. Jeżeli to byłby film trzymający w napięciu, ta dwójka byłaby ostatnią parą, która przeżyje. No w sumie. Ale jeżeli to byłby horror, oni zginęliby od razu. Zabójca był cały czas żywy. Tryska krew. Leci mięcho. Jestem ogromnym fanem zakończeń, gdzie postacie myślą, że przeżyją, ale wtedy nadchodzi ostateczna zagłada. Chwila. Czym do cholery jest... No to jest jakieś słowo, które tutaj było, ja to po prostu przetłumaczyłem z bomby jako zagłada. Co to w ogóle oznacza? Pomimo złych narzekań Monokumy, Mukuro pozostała niewstrząśnięta. Ona dalej patrzyła lodowym spojrzeniem na Monokumę, jakby czekała, aż skończy mówić. Po, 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 po. Tak siak, jestem teraz bardzo smutny. Delikwentka, która łamie zasady, przeszkadza w harmonii spokojnego akademickiego życia. Nie mogę nawet zatrzymać moich uczniów przed biegnięciem naprzód. Przed takim chaosem, który zapanował. Czas się pożegnać z niekompetentnym dyrektorem. Użyję ewolucji Monokumy, żeby stać się wielkim, potężnym dyrektorem. I zrobię z ciebie porządną uczennicę.
Gdy tylko to powiedział, Monokuma wyciągnął swoje szpony i zamachał nimi w stronę Mukuro. Więc ojeju, przed chwilą nadużywałem to słowa. Wyrzeźbię cię! Jeżeli mam cię wyrzeźbić, na początku muszę cię zabić! Gdy tylko skończył mówić, Monokuma nagle zaszarżował na Mukuro, jak piłka z kolcami. Ale Mukuro była szybsza i uniknęła ataku Monokumy. Ona odskoczyła, dalej trzymając dystans z Monokumą, na wszelki wypadek jakby jego pazury zrobiły się jeszcze dłuższe. Wtedy mroczna figura pojawiła się obok niej. Sakura? Nie, to jest inny Monokuma. Mukuro przesunęła swoje ciało, znaczy wygięła je do granic możliwości, ledwo unikając ataku tej postaci. Kiedy ona upadła na podłogę, od razu zobaczyła. Po, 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 po. Więc czego chce nieśmiertelny zabójca? Powiesz innym prawdę i uciekniesz z nimi? Chociaż wiesz, jak wygląda świat zewnętrzny? Dwójka Monokum mówiła do Mukuro jako jedność. Szczerze, nie przeszkadza mi to, jeżeli to zrobisz. Nie mogę sobie wyobrazić twarzy wszystkich, kiedy odkryją prawdę. To wypełnia mnie takim podekscytowaniem. Dwójka Monokum dalej mówiła w stereo. <laughs> Monokumy w stereo, w ogóle jaki koksik motyw, co? Powiedziałeś, że zniszczysz moje plany, ale tutaj nie ma szczęśliwego zakończenia czekającego na ciebie. Nieważne, jaką ścieżkę wybierzesz. I ty możesz winić tylko siebie. Chyba nie sądzisz, że nie sądziłaś, że będę ci wdzięczny. Nawet jeżeli stąd uciekniecie, czy naprawdę myślisz, że ci wybaczą, kiedy dowiedzą się, jak paskudne jest powietrze na zewnątrz? Niektórzy z nich może będą woleli zostać w szkole, a niektórzy z nich może będą ci mieli za złe, że byłaś dla nich miła i pokazałaś im, jaka jest prawda.
A raz jeszcze, to wszystko twoja wina. Więc to nie ma znaczenia, co o tobie pomyślą. Monokuma popełnił mały błąd. Pomimo to, że patrzyła na dwójkę Monokum, wyraz twarzy Mukuro się nie zmienił. Ona rozumiała, że aktualnie dwie Monokumy są sterowane naraz przez Junko i jest to dla niej łatwizna. Mukuro wyciągnęła metalową tyczkę, która wydawała się pojawić znikąd i przygotowała się. To były pozostałości kroplówki z gabinetu pielęgniarki, naostrzone jako taka włócznia wręcz. Mając tą broń w ręce, Mukuro odpowiedziała chłodnym, mechanicznym tonem. W porządku. Już się do tego przyzwyczaiłam. Nie poczuła nawet kawałka strachu, który poczuła, kiedy Monokuma sugerował, że Makoto będzie ją obwiniał. Że Makoto będzie ją obwiniał. Jej ścieżka była jasna w tym momencie. I ona spokojnie powiedziała, czego chce od Monokumy. Junko, otwórz bramę. <laughs> Jacy zdziwieni. Junko? Ty jesteś Junko? Nie, ja jestem Junko? Nie, ty jesteś Junko? Szok przeszył oba misiaki, które po prostu nie mogły wydusić się słowa. A wkrótce one odpowiedziały. Dlaczego? Żebyśmy mogli wszyscy razem wyjść. Kolejna prosta odpowiedź. Jeden i drugi Monokuma patrzyli na siebie i zaczęli coś wykonywać jakieś gesty, jakby coś do siebie szeptali. Mukuro wiedziała, że ich ruch miał zakpić z Mukuro. Nieporuszona, ona dalej mówiła prosto o Junko. Myślę, że oni zrozumieją, jeżeli pokażę im świat zewnętrzny. Do świata zewnętrznego tak czy siak nie zaczniemy już w dzisiejszym odcinku, ponieważ będziemy powolutku kończyć. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, oczywiście zapraszam do zostawienia standardowo łapki w górę, komentarza, nawet krótkiego i subskrypcji. Zapraszam was również do opisu, gdzie macie link do Discorda, Twittera, Patronite'a, mojego kochanego Twitcha, a także do bloga Peccatorum.
Wpadnijcie, być może coś was zainteresuje. Myślę, że naprawdę są fajnie rozwijające się media i zawsze możecie mieć ze mną jakiś dodatkowy kontakt, trochę lepiej mnie poznać. No i cóż, widzimy się już w kolejnym odcinku za 2 dni o 16:00. A jutro z kolei czeka was kolejny odcinek z Fangame'a o 16:00 i kolejny odcinek z Your Turn to Die o 18:00. Także dziękuję wam ślicznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeszcze dzisiaj Danganronpa drugie podejście o 18:00, pamiętajcie, więc zaraz po tym odcinku, właściwie za godzinkę z hakiem, jeżeli oglądacie to w momencie premiery, czeka na was jeszcze jeden odcinek. Także mam nadzieję, że się cieszycie. A póki co kończymy, także trzymajcie się ciepło, no i hej, papa!